Witam w kolejnym materiale, w którym bierzemy na warsztat jeden z największych mitów motoryzacji. Chodzi o tak zwany dożywotny olej w automatycznej skrzyni biegów. Producenci aut od lat zapewniają, że nie trzeba go wymieniać. Ale czy na pewno mają rację? Sprawdźmy to.
No właśnie, to jest pytanie za sto punktów. Czy ten płyn faktycznie jest nieśmiertelny, czy może to tylko sprytny marketing, który w dłuższej perspektywie może nas, właściciele aut, naprawdę słono kosztować? Zagłębmy się w temat. Dobra, oto plan działania na dziś. Zaczniemy od rozprawiania się z samym mitem dożywotniego oleju. Później nauczymy się, jakich sygnałów od auta absolutnie nie można ignorować. Następnie wejdziemy w gorącą debatę o metodach wymiany, czyli statyczna kontra dynamiczna. Przeanalizujemy, co się bardziej opłaca i jakie jest ryzyko. A na sam koniec podsumujemy, dlaczego to wszystko jest jedną z najlepszych inwestycji w samochód.
No to ruszamy z pierwszym punktem. Mit dożywotniego oleju, czyli zderzenie pięknej obietnicy producenta z, no cóż, brutalną mechaniczną rzeczywistością.
I to jest, proszę Państwa, sedno całego problemu. Z jednej strony mamy producentów samochodów, takich jak B M W czy Volvo, którzy mówią wprost, olej jest na całe życie auta. Ale z drugiej mamy firmy, które faktycznie te skrzynie produkują, na przykład potęgi takie jak Z E F czy Aisin, a oni mówią coś zupełnie innego. Wymieniać co sześćdziesiąt, góra osiemdziesiąt tysięcy kilometrów. Skąd ta rozbieżność? Ktoś tu chyba mija się z prawdą.
No i tu jest pies pogrzebany. Kluczem jest definicja słowa dożywotnio, bo dla producenta samochodu życie pojazdu często magicznie kończy się wraz z upływem gwarancji albo po przejechaniu powiedzmy stu pięćdziesięciu czy dwustu tysięcy kilometrów. To jest taki statystyczny moment, kiedy pierwszy właściciel pozbywa się auta. Problem w tym, że dla drugiego, trzeciego czy czwartego właściciela życie tego samochodu przecież dopiero się rozkręca.
No dobrze, to teraz przejdźmy do drugiej części i zobaczmy, jakie są konsekwencje wiary w ten mit. Porozmawiajmy o tym, co się dzieje, kiedy skrzynia biegów zaczyna do nas mówić swoim własnym, zazwyczaj dość nieprzyjemnym językiem.
Zużyty olej po prostu przestaje spełniać swoje zadanie. Nie smaruje, nie chłodzi tak jak powinien. A efekty? Cóż, na początku może to być delikatne szarpanie przy zmianie biegów, potem dochodzi opóźniona reakcja na gaz. Wciskamy pedał, a auto przez chwilę jakby się zastanawiało, co ma zrobić. Mogą pojawić się też dziwne dźwięki, jakieś wycie, buczenie, a w skrajnych przypadkach na desce rozdzielczej zobaczymy komunikat o przegrzewaniu się skrzyni. To są już naprawdę czerwone alarmy.
I ten cytat, znaleziony na jednym z forum motoryzacyjnych, trafia w samo sedno. Awarie skrzyni rzadko kiedy zdarzają się z dnia na dzień. To jest proces. Zaczyna się od małych niedogodności, które z czasem stają się coraz bardziej uciążliwe i prowadzą, no niestety, do bardzo, bardzo drogiej w naprawie usterki.
Okej, czyli wiemy już, że wymiana oleju to konieczność. Ale teraz pojawia się kolejne kluczowe pytanie. Jak to zrobić, żeby miało to sens? I tu wchodzimy w trzecią część, czyli wielką debatę o metodach.
Skupimy się teraz na dwóch podstawowych podejściach: wymiana statyczna i wymiana dynamiczna. To naprawdę ważna decyzja, bo od niej zależy, czy cała operacja będzie skuteczna, czy będzie to tylko sztuka dla sztuki.
Zerknijmy na najważniejsze różnice. Wymiana statyczna, czyli po prostu odkręcenie korka i spuszczenie oleju, pozwala wymienić, no, zaledwie od czterdziestu do sześćdziesięciu procent płynu. Reszta, czyli często ponad połowa, zostaje w środku. W konwerterze, w chłodnicy, w przewodach. W efekcie po prostu mieszamy nowy olej ze starym. Natomiast wymiana dynamiczna, robiona specjalną maszyną, usuwa praktycznie cały stary olej, bo od dziewięćdziesięciu do stu procent. To jedyny sposób, żeby mieć pewność, że w skrzyni jest wyłącznie świeży, czysty płyn.
A jak to wygląda w praktyce? To całkiem zaawansowany proces. Warsztat wpina się specjalnym urządzeniem w obieg oleju skrzyni. Ta maszyna, działając pod ciśnieniem, wypycha stary, przepracowany olej, a w to samo miejsce wtłacza świeże. To trochę jak dializa dla skrzyni biegów. Całość jest monitorowana, a płukanie trwa tak długo, aż z układu zacznie wypływać idealnie czysty olej. To daje gwarancję, że cały system jest wolny od starych osadów.
No dobrze, to teraz przejdźmy do części, która budzi chyba najwięcej kontrowersji, czyli do ryzyka i korzyści. Czy dynamiczna wymiana oleju zawsze jest bezpieczna?
W internecie można znaleźć mnóstwo historii, czasami mrożących krew w żyłach, o tym, jak to dynamiczna wymiana zabiła skrzynię. Szczególnie w autach z dużym przebiegiem, gdzie nikt wcześniej oleju nie ruszał. Ile w tym prawdy?
Otóż jest w tym ziarno prawdy, ale dotyczy to naprawdę skrajnych przypadków. Mówimy o skrzyniach, które są ekstremalnie zaniedbane, mają nalatane grubo ponad dwieście tysięcy kilometrów i nikt nigdy nie zaglądał do oleju. W takim układzie przez lata zebrały się tony szlamu i osadów. Dynamiczne płukanie pod ciśnieniem faktycznie może ten brud oderwać i zatkać jakieś precyzyjne kanaliki w sterowniku. Ale jeśli auto jest serwisowane w miarę regularnie, nawet co te sto tysięcy kilometrów, to ryzyko jest praktycznie zerowe.
No to podsumujmy. Jak często wymieniać olej, żeby spać spokojnie? Cóż, sami producenci skrzyni, czyli Z F i Aisin, mówią o sześćdziesięciu tysiącach kilometrów. Taka ogólna, bezpieczna wytyczna to około osiemdziesiąt tysięcy. Ale uwaga, jeśli auto ma ciężkie życie, czyli dużo jeździ po mieście, w korkach albo ciągnie przyczepy, to ten interwał warto skrócić nawet do czterdziestu tysięcy kilometrów.
I w ten sposób dotarliśmy do ostatniej części. Zastanówmy się, czy wymiana oleju w skrzyni to koszt, czy może jednak jedna z najlepszych inwestycji w mechanikę pojazdu.
A więc ile kosztuje taka profilaktyka? Profesjonalna, dynamiczna wymiana oleju, w zależności od skrzyni i ilości potrzebnego płynu, to jest wydatek rzędu od dziewięciuset do tysiąca pięciuset złotych.
A teraz postawmy to w odpowiedniej perspektywie. Z jednej strony mamy serwis profilaktyczny za, powiedzmy, średnio dwanaście sto złotych, robiony raz na kilkadziesiąt tysięcy kilometrów. Z drugiej strony mamy potencjalną naprawę albo wymianę całej skrzyni, której koszt bez problemu przekroczy dziesięć tysięcy złotych, a czasem i więcej. Pytanie na koniec jest więc proste. Która z tych opcji jest mądrzejszą inwestycją w spokój ducha i niezawodność auta? Myślę, że odpowiedź nasuwa się sama.